Nie każdy, który mi mówi: Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca. W dzisiejszym uroczystym dniu Kościół Rzymski, a w szczególności miasto Rzeszów, staje wobec tajemnicy Królestwa Niebieskiego. Tego Królestwa, jakie Syn Boży, Jezus Chrystus, przekazał swoim apostolom i uczniom. Oto człowiek, który spełniał wolę Bożą, nie tylko mówił: Panie, Panie, ale spełniał wolę Ojca, tak jak tę wolę objawił nam Jezus Chrystus, jak ukazał ją swoim własnym życiem i swą Ewangelią. Ten człowiek, błogosławiony Józef Sebastian Pelczar, był waszym biskupem, a wcześniej jeszcze był synem tej ziemi. Pielgrzymowanie człowieka, który nie tylko mówi: Panie, Panie, ale który czyni wolę Ojca, prowadzi do tego Królestwa Niebieskiego, które Chrystus, Syn Ojca, ukazał nam jako cel ziemskiego pielgrzymowania. Cel ostateczny, w którym wypełnia się do końca powołanie ludzkiej osoby, stworzonej na obraz i podobieństwo Boga samego. Jakże wielka jest moja radość, że mogę w dniu dzisiejszym, odwiedzając diecezję przemyską, ogłosić sługę Bożego Józefa Sebastiana Pelczara, syna tej ziemi i biskupa w Przemyślu, błogosławiony. Święci i błogosławieni stanowią żywy argument na rzecz tej drogi, która wiedzie do Królestwa Niebieskiego. Są to ludzie, tacy jak każdy z nas, którzy tą drogą szli w ciągu swego ziemskiego życia i którzy doszli Ludzie, którzy życie swoje budowali na skale, na opoce, jak to głosi psalm dzisiejszej liturgii. Na skale, a nie na lotnym piasku. Co jest tą skałą? Jest nią wola Ojca, która wyraża się w Starym i Nowym Przymierzu. Wyraża się w przykazaniach Dekalogu. Wyraża się w całej Ewangelii, zwłaszcza w kazaniu na górze, w ośmiu błogosławieństwach. Święci i błogosławieni to chrześcijanie w najpełniejszym tego słowa znaczeniu. Chrześcijanami nazywamy się my wszyscy, którzy jesteśmy ochrzczeni i wierzymy w Chrystusa Pana. Już w samej tej nazwie zawarte jest wzywanie imienia Pańskiego. Drugie przykazanie Boże powiada: nie będziesz brał imienia Pana Boga Twego nadaremno. Zatem, jeśli jesteś chrześcijaninem, niech to nie będzie wzywanie imienia Pańskiego nadaremno. Bądź chrześcijaninem naprawdę, nie tylko z nazwy. Nie bądź chrześcijaninem byle jakim. Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca. Spójrzmy na drugie przykazanie Boże od strony jeszcze bardziej pozytywnej. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, mówi do nas Chrystus Pan, aby widzieli wasze dobre czyny i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Oto mocny zrąb, na którym człowiek roztropny wznosi dom całego swego życia. O takim domu mówi Chrystus. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony.
Jednakże skala, opoka, to nie tylko Słowo Boże, nie tylko dekalog czy kazanie na górze, przykazania czy błogosławieństwo. Skala to nade wszystko Chrystus sam. Józef Sebastian budował dom swego ziemskiego życia i powołania nade wszystko na Chrystusie, na Nim samym. W Nim bowiem objawiła się do końca sprawiedliwość Boża, o której apostoł mówi, że chociaż jest poświadczona przez prawo i proroków, to jednak od tego prawa jest niezależna. Tą Bożą sprawiedliwością, która usprawiedliwia człowieka przed Bogiem, która w oczach Boga czyni człowieka ostatecznie sprawiedliwym, jest Chrystus sam. Człowiek buduje dom swego życia ziemskiego na Nim. Buduje na odkupieniu, które jest w Chrystusie. Buduje na krzyżu, w którym przez swoją śmierć odkupieńczą Chrystus zgładził grzechy całego świata własną krwią. Śmierć grzechu zniszczył swoją własną śmiercią. Buduje więc człowiek ów dom Królestwa Niebieskiego w swym ziemskim bytowaniu przez wiarę. Tak właśnie budował Józef Sebastian. I dlatego dom jego życia ziemskiego ostał się wśród wszystkich burz i doświadczeń. Dojrzał do tej chwały, jaką człowiek, stworzenie może odnaleźć tylko w żywym Bogu. To właśnie jest owa pełnia, do której wszyscy zostaliśmy wezwani w Jezusie Chrystusie. Kościół jako lud Boga żywego, odkupiony za cenę krwi Chrystusa, jest cały wezwany do świętości. Uczestnictwo w świętości Boga samego jest powołaniem wszystkich, każdego i każdej.
To powołanie stało się udziałem biskupa Józefa Sebastiana, ale są obok niego także i inni słudzy Boży z ostatnich czasów, którzy wyróżnili się szczególną świętością życia. Wymieńmy choćby błogosławionego Rafała Kalinowskiego, który będzie wnet kanonizowany w Rzymie, a także zakonnicę Bolesławę Lament, czy franciszkanina Rafała Chylińskiego, których będę miał szczęście wynieść do chwały ołtarzy w czasie obecnej pielgrzymki do ojczyzny. To tylko niektórzy spośród tych, którzy czekają na uroczyste potwierdzenie ich świętości przez Kościół, a przecież każdy znał i myśli teraz o kimś bliskim, który heroicznie realizował swoje chrześcijańskie powołanie. A w wiekach minionych, w owych 6 stuleciach dziejów, z pewnością niemało było wśród ludu Bożego waszej diecezji osób, które szły tą samą drogą i budowali swój dom na skale wiary, spełniając wolę Bożą, którą jest uświęcenie człowieka. Dziś trzeba nowej wiary i nowej nadziei, i nowej miłości. Trzeba odnawiać świadomość prawa Bożego i odkupienia w Chrystusie. Tak, drodzy bracia i siostry, trzeba odnawiać świadomość prawa Bożego i odkupienia w Chrystusie. Trzeba wołać, tak jak dzisiejsza liturgia: naucz nas, Boże, chodzić Twoimi ścieżkami. Prowadź nas w prawdzie, aby dom naszego życia, osób, rodzin, narodu i społeczeństwa pozostawał utwierdzony na skale, aby nie wznosić go na lotnym piasku, lecz na skale, na skale Bożych przykazań, na skale Ewangelii, na skale, którą jest Chrystus, wczoraj i dzisiaj ten sam, także i na wieki. Amen.